Siema elo, witajcie. Dzisiaj pierwszy raz nagrywam odcinek z moim głosem. I ogólnie to bardzo się cieszę, że wreszcie mam taką możliwość, bo wcześniej jakoś tak się trochę wstydziłem. Ja dzisiaj pomyślałem, że sobie pójdę do Żabki i sobie kupię jakiś mikrofon za 5 zł, więc oto jest ten z mikrofonem. Od dzisiaj będę nagrywał odcinki z głosem. No i no nie wiem, co mam na ten temat powiedzieć. Mogę się przedstawić, czy coś. <laughs> A więc mam na imię Kamil, nagrywam na YouTubie od 6 miesięcy tak na serio, ale wcześniej też nagrywałem na YouTubie. Pewnie większość was o tym nie wie, bo zmieniłem nazwę kanału i wszystko. Ale to było 4 lata temu. Aż 4 lata temu nagrywałem przez jakieś pół roku. Wtedy wstawiałem takie dziwne odcinki trochę, których raczej nie chcecie widzieć, ale jeżeli chcecie, to wbijcie link w opisie, tam jeden film daję na niepubliczny, to możecie sobie obejrzeć. Tylko nie hejtujcie za niego, co nie? Z kolegą nawet parę nagrywałem takim jednym. <laughs> Pozdrawiam go, jeśli to ogląda. No i od tego odcinka wszystkie odcinki będą już z głosem, wszystkie filmiki, poradniki z Robloxa, wszystko będzie teraz z głosem nagrywane. Może jakieś live'y się niedługo pojawią. No i to chyba na tyle. Subujcie, lajkujcie, wszystko róbcie. Fajnie by było, gdybyście stawili tego suba z dzwonem, bo to dla mnie wielka motywacja do nagrywania dalej. No i dzięki, tyle, to siema, elo.